Siostry i bracia, rozpoczynamy obchód Świętego Tryduum Paschalnego, gdzie w sposób duchowy, sakramentalny wchodzimy w wielkie wydarzenia ostatniej wieczerzy, ustanowienia sakramentu Eucharystii, kapłaństwa. Razem z Chrystusem w duchowej pielgrzymce przechodzimy przez Jego mękę, śmierć, dochodzimy do chwalebnego zmartwychwstania. Jest to czas bardzo ważny dla naszej wiary. Przez ten pryzmat patrzymy również na wydarzenia, które dzieją się na świecie, które dzieją się za naszą wschodnią granicą, często wywołując lęk, niepokój. Ale zmartwychwstanie Chrystusa jest dla nas znakiem, że Jego miłość zwycięża wszystko. Ona jest naszą otuchą, ona jest naszą siłą do pięknego życia na co dzień. Życzę wszystkim błogosławionych, głęboko przeżytych świąt wielkanocnych.